Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj mamy 13 marzec 2023 rok i rozpoczynam wybieranie ramek z zapasami pszczołom. Temperatura na polu plus 8 stopni Celsjusza, ma być 13. Wczoraj też temperatura była 13 stopni Celsjusza. Przy takiej temperaturze niestety ja, pokolenie wychowane na okruchach komuny, które wkroczyłem już zdecydowanie w siódmą dekadę życia, niestety musiałem założyć kaleson, a moja mama, która już wkroczyła w 99 rok, wczoraj przy tak niskiej temperaturze, przy lodowatym wietrze, siedziała sobie cały dzień w ogrodzie. To senacyjne, kmieciowskie pokolenie, nie do zajechania. Jak całe życie uwielbiała ciepło, bała się wiatru, to teraz akurat jej to nie przeszkadza. Relaksuje się w ogrodach na świeżym powietrzu. Takie, drodzy Państwo, ludzie mają zdanie, mają zdrowie. Teraz przystępuję do miodobrania. Wiadomo, u nas akacje nie dają. Coś tam malina niewiele, a tak to inny wielokwiat. No i po prostu już kilkanaście dni pszczoły siedzą, nie pracują. No po prostu trzeba zatrzymać proces zjadania miodu, na co tu będziemy się czarować. Proszę Państwa, no nie będę gadał, że to jest moja najsłabsza rodzina, bo to jest jedna z moich mocniejszych rodzin. I pod względem miodobrania, i pod względem liczebności. No ale niestety podkarpacki bakwas, na miodzie z podkarpackiego bakwasa dwa razy mi się wirnik utopił w miodzie w trzyplastrowej zwykłej miodarce. Proszę Państwa, taka półnastawka, ile ona mieści miodu? 15. Tak, podkarpacki bakwas z pierwszego wyciągnął 16. Tym się nie sugerujcie, bo inna da 2. I tu średnia Wam wychodzi od razu 9, tak? Ale gdy z takiej półnastawki jest 5 litr, to jest dobrze. Czasem 3, czasem 4, czasem 6. Ale Mimo że mała, to naprawdę jest pojemna. Jak jest solidna pszczoła, to potrafi zarzucić. Teraz, no niestety, nie wszystkie pszczoły z powodu tego, że za mało miały zostawionych zapasów, no niestety, proszę Państwa, nie wszystkie pszczoły mi cokolwiek upracowały. No bo czasem nie zaglądałem w inny korpus przy miodobraniu i ogołociłem przy pierwszym miodobraniu całkowicie niektóre rodziny. No to niestety za to zapłaciłem cenę najwyższą, brak miodu. Troszkę omieść, troszkę tak. Może jest dzisiaj te 8 stopni Celsjusza, to w niczym nie przeszkadza, no bo nie będzie rabunków. No niestety w pracowni, gdzie pobieram miód, muszę, jutro będę wirował, zadbać o konkretną temperaturę, żeby było choć z 30 stopni, żeby się on, drodzy Państwo, miód rozluźnił. No to wtedy, jak miód się rozluźni, no to lepiej schodzi. No i obawiam się, że ja za długo czekałem z tym miodobraniem i będzie dużo plastrów już scuchrzonych. No ale jestem na tą okoliczność przygotowany, mam dużo sit. To będę podmieniał sity, a później pszczoły to w ulach jakoś sobie wyczyszczą. No na razie przy tym miodobraniu nie obserwuję jakichś oznak rabunków. No zobaczę, jaka mi wyjdzie średnia z ula. No niestety, drodzy Państwo, mi nie wychodzą średnie z ula po 50 liter. Ja jak mam z czasem 50 liter ze wszystkich rodzin podczas miodobrania, to jestem zadowolony. Moje pszczoły nie wszystkie noszą miód. Niestety, bo o miodne matki, które mają zdolności, tak mówi Pasieka Marka, do gromadzenia miodu, to jest bardzo trudno. Niestety, czasem parę pokoleń matek w ulu się przepuszcza i nie ma miodu. Każda pszczoła przyniesie dwie dronki. To jest pewne.
No i tu są ramki puściejsze, mniej wypełnione, niezasklepione. No bo puste to co mają sklepić? Także rodzina w miarę jest dość ładna, ale pszczoła już jest wybarwiona. No jest troszkę tego miodziku. No teraz muszę wytargać ten korpus. Także moje te ule takie futerałowe studnie to tak funkcjonują w pewnej części jak ule, no pięknie przykleiły, jak ule te jednościenne, jak ule z jednej dechy. Proszę Państwa, no ale jak to oderwać? Jak jest moc? Och, to jest moc. No i teraz to muszę czepać. No i teraz zaglądnę, co tu nagromadziły w gnieździe, bo teoretycznie ta półnadstawka była pusta założona. Co tu mamy w gnieździe? Tu jest pusto, jajek nie widać. No gdyby przy takiej rodzinie tu było pusto, no to znaczy, że o cholera, następna pusta. Że są spartańskie warunki. Proszę Państwa, następna pusta. I jak Państwo zauważyliście, teraz podczas drugiego miodobrania pszczoły inaczej już ten pokarm lokują. Lokują u samej góry, a nie tak jak z wiosny nad samym czerwiem. Nad samym czerwiem. No proszę Państwa, tu jest pusto. Jak taka rodzina sobie nie poradziła, no to szok. Nie. Jest. Jest. Także mają zapas. Tu te ramki są może 3, może 4 zapełnione. To nieźle. Także ma ta rodzina ten zapas startowy miodu. I teraz, proszę Państwa, jest taka następna czynność.
Taka jest następna czynność, drodzy Państwo, że mogę sobie już rękawiczki zdjąć. Ach, widzicie, o, i rameczki przełożyć. I z tą piętnastką to wszystko idzie do wybrania. Jutro to będę wirował, wybierał. I tak to wygląda. No cudów nie będzie, ale coś będzie. Zawsze coś będzie. I także ten ul będzie, jakby to powiedzieć, dwa razy wirowany, ponieważ gdy przyjdę wstawić tą półnadstawkę, to z tego korpusu wyczyszczę resztę, bo tu może być jeszcze ze dwie, może ze 3 litry na tych dwóch potężnych ramkach miodziku. O, przykrywamy. One tam sobie będą schodzić. O. I w tych moich skrzyniach to jest bardzo praktyczne przy miodobraniu, że można tak to wszystko sobie zorganizować. Drodzy Państwo. O. I teraz, drodzy Państwo, tu mam taką platformę pszczelarską, nieobywatelską. O, jest tu ciężar, bo my nie musimy być obywatelami, bo jesteśmy Polakami. O, o jest. I przykrywam takim suknem. Widzicie, drodzy Państwo? A teraz będę Was zapraszał. Może jeszcze z jeden filmik nagram, jak ja sobie radzę. A w tej chwili serdecznie się z Państwem żegnam.